O nie! Jaki pączek się z niego zrobił. Pali się, no. O! Siemanko, z tej strony Kamlisek. Dzisiaj zagramy sobie w My Summer Car. Już widzicie, odrodziliśmy się w, w takim miejscu, gdzie się odradzamy. No i cóż, nagrałem ten odcinek, bo dawno nie było filmu na kanale z My Summer Car. W ogóle dawno filmu nie było na kanale. Także cóż, no. W My Summer Car nie grałem od ponad... O Jezu. Gdzie on patrzy na nas? Matka, ale wstyd. Dobra. Filmu na kanale nie było od ponad czterech miesięcy ponad. Także cóż. Wujo, wujo, coś narobił, no. Dobra, nie skomentuję tego. W sumie nie wiem, co on tam powiedział. Zobacz, co się zmieniło w ogóle. Nie wiem, dodali tu coś nowego. To w sumie było. Nie no, w sumie chyba, nie wiem. Teraz to w sumie nic nie widać, bo nie ma nic do kupienia. Trzeba byłoby w dzień przyjść, a nie teraz. Co wy ludzie. O Jezu, obrzygał się. Dobra, wujo, chodź. Idziemy do domku. <laughs> Dobra, tam cicho tejmo. <laughs> Zaliczył na kasę. Zero tam w sumie. Nie, autobus przyjechał. A my teraz do domu wrócimy. <laughs> Jaki raban zrobiliśmy mu. Dobra, Tejma, poczekaj. Dawaj piwko. <laughs> Na razie. Dobra, wujo, trzeba się do domu zbierać. A nie leżeć na drodze.
Dobra, bierzemy wuja. Zapomniałem, jak się tym jeździło. Jezus, tylko nie dystrybutor. Dobra, jedziemy do domu. Gdzie tu się światła włączało? A. Mamy wuja, zabraliśmy ze sobą, jedziemy do domu. Zobaczmy jeszcze na tą budowę, jak tam wygląda ta budowa. W nowej aktualizacji dodali tą budowę właśnie, że jest ta budowa. Co? Kuźwa, wuja zapomnieliśmy. Ale jaja, musimy się wrócić po niego. Dobra, najpierw zobaczę, co w tym kontenerze jest. Jest w sumie nic. No to fajnie. Co jest? A dobra, hamulca nie spuściłem. Ale kopci. Jak kapcia pali. Dobra, przejdźmy, jak ta budowa wygląda. W sumie i tak nic nie widać, pasowałoby tu w dzień przyjechać. A tu się kończy. No, taki plac budowy jak plac. Wcześniej krzoki były, nic nie było widać. Dobra, tam przyjedziemy kiedy indziej. My musimy się po wuja wrócić, bo wuja zgubiliśmy. Dobra, ciemno jest jak diabli, musimy wuja poszukać. Się zgubił, jeszcze w nocy musimy go szukać. Nic nie widać normalnie. Gdzież on jest, kurde no. Był i nie ma, no. O nie! O wuja, o fuck! Kurde, co tu się stało? A. Dobra, tam tą, walić tą szybę.
A, szybę niepotrzebnie wybiłem, okej. <laughs> Gdzieśmy kuźwa wlądowali. A, tutaj. Także cóż. Na czym żeśmy tam wpadli w ogóle? Ci kurde, nierówności na tej drodze są jak diabli, no. <gasps> Wuja! Po, rozjechaliśmy wuja. Wuja, żyjesz. <laughs> Patrzcie, jak go poskręcało. Nie. Ale żeśmy narobili. Dzień dobry, panie, panie Tejmo. Po, pomoc. Czy to jest to, to, co ja słyszałem? Tylko nie zabiliśmy. Jest! Dobra, także cóż, no jest po drugiej w sumie. I tutaj mu się zwinął. Szymon w ogóle na drzwi nie zamknął. Co za Tejmo. No no także cóż, no wana można wywrócić. A wuj i tak będzie sobie dalej harczał. Żyje wujo. Nic mu nie jest. Dobra, także cóż, no. Zapisałem sobie grę wcześniej. Ona nie jest w tym miejscu, która jest tutaj. Tylko ona jest w domu chyba bodajże. Bo tu miał być odcinek noworoczny, który nie wyszedł. Bo no, bardzo was za to przepraszam. Myślę, że w następnym, w tym roku <laughs> pójdzie, się pojawi. Także cóż, no, widzimy się za chwilę. Jak sobie wgram tego save'a. Wróciliśmy po krótkim cięciu. Jesteśmy w domku. To jest ten sam save, który był. Czy jest policja? Nie ma policji. Bo mnie policja wcześniej ścigała. No ale teraz nie ma policji, no to w sumie i do, dobrze. Godzina dziesiąta jest. No jest van i Satsumka nasza. No i ona właśnie nie chodziła coś. Coś było z nią nie tak. Wiem, pompa była zepsuta, to ją wymieniłem, ale teraz dalej nie chodziła po prostu.
Yy... Prąd mamy, co nie? Jest prąd. Dobra, nie odcięli. Zobaczmy, może odpali. Wiecie, to było dwie aktualizacje temu, także różnie może być. Co jest? Co jest? Cholera, no. Pali się, no. Gaśnicy nie mam. Gaśnica, gdzie ta gaśnica? Gdzie, no nie ma tam. A, zgasła. Miałem rejestrować, a tu coś, jakieś problemy powstały. Czemu ona się tak szybko zagrzała? O co chodzi? Właśnie takie problemy są z tym samochodem. Czy w ogóle chłodzenie jest? Płyn chłodniczy. Kolanty mam dwa. Jest pełne, wygląda na to, że pełne to jest. Czyżby pompa paliwa była, pompa wody była zepsuta? Być może. Czemu nam się olej świeci? Czyżby oleju nie było? Kurde no.
Ciemno się robi. Wednesday jest. To w nocy jest, nie rano. Kurde no. To oleju chyba coś jest jeszcze. Ciemno się robi. Oleju nie ma, no kurde, naprawdę. Ale zauważyłem, że ta gra chodzi lepiej po tych aktualizacjach. Została jakby zoptymalizowana. Sobie te dwadzieścia F P S mam. Dobra. Dobra, wyłączę te. Show F P S, bo jeszcze się będziecie śmiać, że taki słaby komputer mam. U. <laughs> Zdechł. No ale jest, no mało, ale jest. To chyba dokręcone jest. Nie mam zielonego pojęcia, co mu jest. Pompę chyba bodajże wymieniałem w tym. Uszczelkę wypluł. O Jezu, no nie wiem, no. Ciemno jest, nic nie zrobimy. Idziemy spać. Widzimy się jutro. Ale syfu na podłodze. Jezus Maria.
Pitkä poika. Lain pitkä koura on sinutkin tavoittanut viimein.
<laughs> Jaki pączek się z niego zrobił. Wcześniej to wyglądał jak...
Lähdepä nyt suosiolla mukaan, niin ei tarvitse kovistella.
Co? dziesięć dni. No nie.
Eikö se sana kuulu?
No nie. Ja pierdzielę.
Jesteśmy w więzieniu. No. Miała być naprawa Satsumy, a to wyszło jak wyszło. W ogóle czemu, za co, kiedy ja kogokolwiek zabiłem? O co chodzi w ogóle, no? Radio mamy. Radio Maryja. Jest tak ciemno tutaj. Nie potrzebuję waszego radia. Weźcie sobie je. No także cóż, no. W sumie nie ma nic, nic straconego. Dobra, moi drodzy widzowie, jesteśmy z powrotem. Nie zapisywaliśmy sobie gry, dlatego policji jeszcze nie ma. Zjedzmy sobie coś. Napijmy się. Czekajcie, bo tu bimberek mamy. Aha, jeszcze zostało troszeczkę. To fajnie, zajeb, fajnie. Słońce tam zachodzi. Eee, dobra, my musimy zobaczyć, o co chodzi w tym samochodziku. Co, jakie on ma tu problemy w ogóle. Kulandy był chyba, to weźmiemy olej. Ja nie, nie mam pojęcia, czemu on się tak zagrzał szybko. Mm. A weźmy to na wszelki wypadek. Dobra, także cóż. No kurde, no olej jest. W czym problem tutaj właśnie? Tkwi. Czy pompę to nie wiem, czy wymieniałem ją przed zapisaniem tego zrobieniem zapisu, czy po zrobieniu zapisu? Wiem, że pompa była zepsuta. Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. O, leje się. Dobra, do pełna nalejemy.
Czy ja skrzynkę mam w samochodzie, czy w tym, w garażu? Z kluczami. A nie wiem, czy tam od spodu nie jest, wiecie, niedokręcone coś. Dobra, patrzmy to. Palmy go. Chodzi. Czyżby to była wina tego, że oleju było mało? Oleju full pod korek jest. Dymi, ono zawsze dymiło, no. Dobra, przejedźmy się. Że się duszyło naprawdę. No, powiedzmy, że hamulce były zastane. Teraz mnie mów, że nie odpalisz. Czemu ja świateł nie mam? Cóż, wiecie, wystarczy tylko zalać pod korek oleju i wszystko gra. Martwi mnie to, że światła nie działa. O Jezus. Patrzcie, no deska rozdzielcza mi się świeci, a świateł nie mam, no. Co tam się świeci? Patrzcie, no chodzi, no nic mu nie jest. Czy jednak olej robi swoje? Osiem dych na blacie idzie.
O! Fucking shit. Kurde. Dobrze, Alt F cztery, uff. No dobra, no także Satsuma chodzi. Nic jej tam nie jest. Jedynie wystarczyło oleju dolać i w sumie zrobiło robotę wszystko. No i głównie się rozbiłem, bo jechałem ze sto na godzinę i przewaliłem w coś. Ale tak było ciemno, że nie, na nie wiem co. Dobra, jeszcze w następnym odcinku zrobimy coś z tymi światłami. No i cóż. Gry, my, gry mi nie zapisało na tym, jak się zabiłem. Także cóż, muszę znowu oleju nalać. Cóż, no. A jeszcze myślałem na tym, żeby czy by czasem nie zrobić takiej grubszej serii z My Summer Car. Wiecie, żeby zacząć od początku składanie tego samochodu i w ogóle, nie? Serio, cóż, no. Może zrobię coś takiego. Resztę zobaczę. Także cóż, na razie, trzymajcie się i do następnego. Cześć.